Wita pan Piotr Szeleszczuk z firmy Adidas, pan Michał Żewłakow, Legia Warszawa.
Dobry. Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, dzisiaj chcielibyśmy Państwu pokazać, zaprezentować nowy strój meczowy. Od dwa tysiące jedenastego roku mamy koszulkę, która została po raz pierwszy stworzona dla Legii, personalizowana. Była to dla nas wyjątkowa koszulka. W niej wygraliśmy na nowym stadionie. Wreszcie zdobyliśmy mistrza i Puchar Polski. Cieszymy się cały czas z podwójnej korony. Natomiast przyszedł czas na zmiany razem z naszym wieloletnim partnerem, firmą Adidas, która jest z nami od wielu lat. Stworzyliśmy koszulkę, która od tego sezonu będzie towarzyszyła naszej drużynie. Mam nadzieję, że będzie równie szczęśliwa jak ta obecna. Koszulka nawiązuje swoją grafiką i wyglądem do lat osiemdziesiątych. Jest delikatnie oldschoolowa. Natomiast jeżeli chodzi o całą, ca-, całą stronę techniczną, jak najbardziej nowoczesna i spełnia wszystkie wymogi nowoczesnej koszulki meczowej i sportowej. Natomiast o tym wszystkim opowie Państwu pan Piotr Szeleszczuk. Ja chciałam tylko podpowiedzieć, że ta koszulka będzie dostępna we wszystkich sklepach Adidasa i na Legii, także w sprzedaży online'owej. Już od dzisiaj rozpoczynamy przedsprzedaż tej koszulki, natomiast od go-, od dwudziestego lipca w regularnej sprzedaży. Serdecznie zapraszamy i proszę pana Piotra o kilka szczegółów technicznych.
Tak jest, dobry wieczór Państwu. Bardzo miło mi jest tutaj dzisiaj stać na tej jakże bardzo podniosłej i też bardzo przyjemnej uroczystości, ponieważ prezentujemy tutaj nową koszulkę dla mistrza Polski. Czekaliśmy na to mistrzostwo w Warszawie dla Legii. My również w firmie Adidas długo, ale doczekaliśmy się i to jest najważniejsze. Legia jest związana z Adidasem od wielu lat. Legia i Adidas to są dwie mocne marki, które na polskim rynku futbolowym, sportowym dominują, dlatego cieszy nas, że mogliśmy stworzyć kolejny, mamy nadzieję, świetny produkt, który przypadnie do gustu kibicom, nie tylko kibicom Legii, ale firma Adidas to nie jest tylko Legia Warszawa. Firma Adidas to jest lider rynku futbolowego na świecie. Adidas jest sponsorem największych gwiazd piłki z Leo Messim na czele. Adidas jest sponsorem i partnerem technicznym największych imprez piłkarskich świata, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, Liga Mistrzów, długo by wymieniać. Adidas jest także sponsorem najlepszych Drużyn narodowych świata z Hiszpanią na czele. No i Adidas to jest też firma, która dostarcza zdecydowanie najlepszy sprzęt piłkarski, co zresztą widać nie tylko na polskich, ale również na światowych boiskach od wielu, wielu lat i ta tendencja na pewno będzie kontynuowana i rozwijana. Adidas to również największe kluby piłkarskie świata. Jesteśmy partnerem, dumnym partnerem największych drużyn piłkarskich, poczynając od Bayernu Monachium, a więc najlepszej klubowej drużyny Europy, ale także Real Madryt, Chelsea, Milan czy wiele, wiele innych. I spośród tych drużyn ważne miejsce na mapie piłkarskiej, nie tylko Europy, ale też świata, w mapie piłkarskiej Adidas zajmuje Legia Warszawa. Dla nas klub najważniejszy w Polsce, drużyna, z którą, tak jak wspominałem, jesteśmy związani już od wielu lat. Dla nas to jest partner specjalny, to już są, to jest coś więcej niż biznes, to są naprawdę partnerskie stosunki. Chcemy budować markę Legii nie tylko dostarczając jej najlepsze produkty, jakie mamy, ale także współpracując na innych polach, na polach marketingowych, na polach scoutingowych. I dlatego w tym roku rozpoczęliśmy absolutnie unikalną akcję All In for Pro. Państwo byli już na ten temat informowani wielokrotnie. Ta akcja powoli zbliża się ku końcowi. Zaczęliśmy na wiosnę od prezentacji filmu teasingowego. Później szukaliśmy młodych piłkarzy. Tych piłkarzy zgłosiło się do nas bardzo, bardzo wielu. Wybraliśmy ponad stu, którzy przyjechali całkiem niedawno do Warszawy z różnych miejsc Polski, naprawdę z Suwałk, z Ełku, ze Śląska, tutaj, żeby spróbować swojej szansy, żeby spróbować załapać się do Legii Warszawa, do najlepszego polskiego klubu. Jak to wyglądało? Tutaj widzę, że mamy jakiś problem. Proszę jeszcze chwilkę cierpliwości. Niestety złośliwość rzeczy martwych cały czas.